Bez tej praktyki nie wyobrażam sobie jesieni. W ogóle nie wyobrażam sobie codzienności. Feniks wzbijający się do lotu, jak ważne jest otwieranie meridianów płuc i serca na ten zimowy czas. Płuca to nasze zbiorniki smutku lub życzliwości. To nasz metal yin, który obciążyć może także nasze jelito grube tak bardzo, że nie będziemy mogli ruszyć z miejsca. Tu aktywujemy też punkty płuco dwa i płuco jeden, dzięki którym możemy zapobiegać kaszlowi, wzmacniać płuca, ale też uwalniać ciężar smutku, żalu, oddawać go do ziemi i wzrastać jak feniks z popiołów, tworząc przestrzeń wokół siebie, przestrzeń na bycie sobą, na ekspresję, na bycie zauważoną i docenioną. Jeśli chcesz zrzucić z siebie trochę ciężaru emocjonalnego i poczuć w ciele różnicę, poczuć wokół siebie przestrzeń na oddech, na bycie pewną siebie, no i zadbać o swoje zdrowie jesienią, wskakuj na kurs online i naucz się tej i kilku innych bardzo silnych praktyk qigong zmieniających życie już setek kobiet.